Co to jest za miejsce? Co tu się dzieje?
Jesteśmy w moim studio BDSM. Mamy tutaj 3 poziomy. Na każdym poziomie są pokoje tematyczne. Łącznie jest ich 7. Z zewnątrz wchodzi się do tej świata wyobraźni tutaj.
Siedzi przede mną Dominiko, po prostu urocza dziewczyna, 30-letnia, młodziuteńka, <laughs> skromniuteńka, a tu słyszę, że w ogóle jakiś w tobie drzemie ktoś inny, jakaś inna kobieta.
No, każdy ma kilka twarzy, tak mi się wydaje. I tutaj właśnie wkracza czasem do akcji ta konkretna, zdecydowana, nieznosząca sprzeciwu Dominika.
Powiedz, czym jest kobieca dominacja?
To jest właśnie cała magia odwróconej dynamiki kontroli nad sytuacją.
Z reguły dominacja kojarzy się raczej z męską cechą, tak, ze stanowczością. Kobiety kojarzą się z delikatnością, tak, zmysłowością. Niestety czasem z uległością wręcz, a tutaj właśnie mamy to odwrócone i no jest to na pewno coś egzotycznego jeszcze na razie.
Mężczyźni przychodzą na sesję i wiedzą dokładnie, w jakiej roli tutaj są oni, w jakiej roli jestem ja. I taka sesja zaczyna się już od wejścia.
Jak wygląda taka sesja?
Sesja to jest czas spędzony ze mną. To może być godzina, dwie, może być to cała noc, może to być kilka dni tak samo.
Czy to jest uprawianie seksu?
Nieklasycznego. <laughs> Moje ciało nie bierze w tym udziału.
Jestem takim klientem i przychodzę i mówię: Dominiko,
Mhm. Zwracają się do mnie per pani.
dobrze, pani Dominiko, chciałbym, nie wiem, być zamknięty w klatce, być zakuty w kajdanki.
Mhm. Czyli poczuć się zniewolony przez kobietę. Chcesz poczuć moją kontrolę nad sobą, tak?
Tak.
Chcesz służyć takiej pani jak ja.
Tak.
Mhm. No co możesz dla mnie zrobić? Klęknij, przywitaj się ładnie z panią. I wtedy klient klęka, całuje stópki. Jak zrobi dobrze, robi to poprawnie, to może usiąść koło mnie i wtedy kontynuujemy rozmowę.
A jakie praktyki wchodzą w grę?
Wszelkiego rodzaju praktyki związane z adorowaniem ciała, z kuszeniem i odmawianiem, bo to jest bardzo jakby zbliżone do siebie.
Co to znaczy?
No to jest przybliżanie się właśnie, czy to stopą, czy piersią, czy pośladkiem, czy też pachą, ponieważ też to jest obiekt fetyszyzacji bardzo mocny. No i tutaj może być ta część ciała wąchana, lizana, całowana.
To, o czym mówimy, to gdzie tu jesteśmy, to jest wielkie tabu.
Mhm.
Ja myślę, że to jest chyba największe tabu w ogóle w seksie.
No dopiero w zeszłym roku fetyszyzm został wykreślony z listy zaburzeń przez WHO. Osoby spoza tego kręgu gdzieś tam dalej widzą to jako dewiację i jako pewnego rodzaju zaburzenie.